No jest stamina. Gdzie ja mam taśmę? Tu. Bombę z zapalnikiem zrobiłem.
No to spoko.
Dobra, chodź, idziemy się przespać.
Ale napierdala wiatrem.
U ciebie? W realu?
Nie, w The Foreście.
A. No ja nie widzę, żeby...
Nagle tak szaszurało tym. Dobra, tworzysz namiot ten?
No. <coughs> Właśnie, nie mamy zrobionego. Trzeba jeszcze dziewczynie z patyku.
Ty, ale zimno, lol. Ognisko zrób.
No jest tu obok przecież.
Aha.
A nie, zapasie tego.
A tutaj, no. Okej.
<coughs> A właśnie, czekaj. Tu, nie tu. Nie. <coughs> Gdzie to jest? <coughs>
Okay.
Ty, nie mam tego jeszcze odblokowanego, to dziwne. A, jeszcze spać nie możemy. Coś ty
Co?
nogę zjadł? Coś nogę zjadł?
Nie, nie.
To nie wiem.
Chcesz?
Nie.
Mogę usmażyć. A mówię, że nie da się.
No da się, ale lepiej nie.
No. Czemu nie?
Po prostu lepiej nie.
Jak ja kanibal, ja się zamieniam w kanibalizm. No, pies.
Świetnie. Niezmiernie się z tego cieszę.
No, lepiej uważaj, bo jak będę głodny, to zjecie, no.
Powodzenia życzę. Z trzech skór królika możemy zrobić kołczan, a z jednej torba na małe kamulce.
No dobra. Daj znać, kiedy można spać już.
Trzeba będzie jeszcze borsuka też upolować. To nie jest łatwe.
Mm.
I dziki. Czyli co to jeszcze było potrzebne? Co tu jeszcze było potrzebne? To i to nie problem, dobra.
Zobacz, co ja mam na nogach.
Idę.
No.
Ale... Spodnie, super.
Ale nie spodnie, na nogach.
Jo, no, kurde, my nie idziemy w góry, o co ci, po co ci to?
For fun, mogłem skraftować, to skraftowałem.
No okej. Dobra, idziemy spać.
Okej. A zrobiłeś save'a?
Ta, wcześniej robiłem.
No to zrób jeszcze... No dobra, nie zrobiłem. Może zjedz najpierw?
No właśnie, <laughs> no właśnie nie wiem, no. Dobra, a do picia to ja sobie alkohol łyknę.
Muszę jeszcze do...
No i zajebię.
Mogę ci jedną nóżkę upiec.
Ale to czekaj, no, to ja mam swoją, czekaj. Ja mam swoją.
To sobie dorzuć.
A jedna to całość zrobi, czy nie? Całość głodu.
Nie wiem. Raczej nie.
No to druga.
Ty, świetna kaczka normalnie. Choćby normalnie szła. Skrzydła normalnie ku tułowiowi i normalnie idzie w powietrzu. Dosłownie szła.
Dobra, ale jednorożca nikt nie pobije.
No, może nie. Idę coś upolować nam.
Dobra. Dobra, następny ten nalot to musimy ten pozbierać, że ten ręce, nogi, to zróbmy się wysuszy. Jak się da oczywiście.
Nie da się wysuszyć.
Rąk się nie da?
Nie.
Czy tylko jedzonko?
No. Ale wiesz, że ci psychikę to zmniejsza.
Co zmniejsza?
Mister Psychikę.
Aha. To jest psychika, lol.
No. O, błoto znalazłem.
Brawo.
No teraz jestem niewidzialny dla kanibali. Dlatego nie mogę zjeść. Ja cię tu nie ma w ogóle żadnego stworzenia żywego. Dosłownie. Zero. Kolejne błoto. Zając! Gdzie spierdoliłeś? Gdzieś mi zając spierdolił. Cześć, zwierzęta lubią się w wiosce spotykać, więc do wioski trzeba przybiec.
Przydałaby się też wyprawa do jaskiń, bo nie mamy już też żadnych tych takich innych dupereli.
No. To zrobimy bazę i wtedy pójdziemy.
No. Ej, jest wioska. O, tu jest wejście do jaskini w ogóle.
O kurwa.
Ej, kanibale, kanibale!
Czyli no właśnie widzę.
Ja nie mam staminy w ogóle.
To ma znaczy, o kurwa, czemu trzy na mnie?
Ty...
Chyba.
Dostał.
Kurwa, jebany, stamina, pierdole.
Dostał. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekam, kurwa. Stamina.
Dostał w głowę. W głowę one na hita padają.
Spierdolił?
O, jest ta broń lepsza od nich. No, musiała reszta spierdolić.
No.
Wziąłeś sobie tą lepszą broń?
Nie, nie wiem.
To sobie weź, jak tam jeszcze leży.
Nie, kurwa, stoi tutaj.
Dobra, chyba sobie pobiegłam.
No to chyba teraz na pewno uciekł.
Jak nie, to jedna typiara. Dobra, żarcia. No jakby było tych gęsi więcej, to bym gęś mógł upolować, ale nie mam.
Wyleczyć się trzeba.
Nie ma jest jedna. Aj, ale no tak, ryby!
No, w sumie ta, no.
Wreszcie mi złapało ją. Dobra, 3 rybki mam. Jak to? Dziwne było. Nie zrobię tego energomiksu. Powiem ci, Dawid, że u mnie ciężko z energią.
No to ja się jeszcze trzymam, no.
A jak tutaj? Ej, niewiele już zostało.
Dobra, kolejne części zbrojki. Dobra. Ptaki też
Co?
można jeść. Że ptaki można jeść.
Mhm, no tak.
Wystarczy jakiegoś upatrzyć. Ten ile tego wiezie.
Leci dostawa. Dobra, to ty wkładaj, ja będę przynosił.
To chyba kanibal tyle biegł. Albo i nie. Nie wiem.